Dzisiaj będzie króciuteńko. Nie sposób pominąć bowiem wydarzeń w Norwegii. Norwegia to mogą być uderzenia sił żydoamerykańsko-brytyjskich, a więc umownie C I A et, et consortes, wspomagane lokalnymi ich komórkami. Napięcie w świecie rośnie, więc trzeba przerazić ludzkość ciągle czymś nowym po Japonii. Ale może być i ciąg dalszy Madrytu i W T C, bo takie jest zapotrzebowanie społeczne. Tylko tamto miało na celu wyzwolić przychylność narodów na nowe wojny, a teraz ma odsunąć zagrożenie od pomysłów rewolucji społecznych w Europie i próby rozliczenia żydomasonerii w poszczególnych krajach. Takie okopywanie się w enklawach zażydzenia. <clears throat> Kilka elementów za tym przemawia, uderzenie w najsłabszych i w Norwegię. Podobnie kiedyś rozpracowywali Nikaraguę, która miała bardzo silny socjalizm w tamtym rejonie. Nawet katolicyzm był z tym powiązany, więc mieli dużo roboty. Ale teraz y, tam już są nawet ośmioletnie prostytutki, a więc można odetchnąć z ulgą. Demokracja na całego. A Skandynawowie próbowali wyjść z Schengen i U E, no to mają. Sytuacja się komplikuje, bo nadchodzi globalna rewolucja socjalna. Żydki absolutnie tej myśli nie dopuszczając, nie dopuszczają, jadąc wytartymi kolejnami. To może być takie przywołanie do porządku. Ruki paszwam. Bo, ni-, bo trwa niby demokracja, niby wolność, niby boha-, bogactwo. Norwegię utrzymali tak, jak Hitler niegdyś Szwajcarię. Niby niezaangażowana, Nobel i pingwiny, bogactwo i niezależność, by w razie czego skorzystać z ich waluty i banków i móc osiąść w każdym kraju świata. I w, i, a szczególnie tam. Tu też była enklawa dla elit żydowskich. Państwo jest zażydzone chyba po Holandii drugie w Europie, o czym przeciętni Norwegowie nie mają pojęcia. Więc czynnik narodowy domagał się normalności, a teraz tym sprytnym posunięciem Żydki spowodowali, że znikną i nastroje antysemickie, i norweskość. Należy tu podkreślić bezwzględność działań ich robokopów oraz to, że naprawdę są przyparci do muru, skoro zdradzają jego masoństwo oraz przynależność konfesyjną. Odsłaniają się więc coraz bardziej. Czyli bardzo im się spieszy i będą tam hurmem zjeżdżać do całej Skandynawii. Ale sytuacja żydowszczyzny robi się coraz mniej ciekawa. Szczyt piramidy się chwieje. A przy okazji to trzeba dodać, że chrześcijaństwo w tym czynie poniosło tam największą klęskę, drugą po krakowskim przedmieściu. Wtedy sprawa dotyczyła Polski, teraz będzie to zjawisko szersze.
Jak długo bowiem można wybraństwo Żydów tolerować? Oczywiście ten facet powinien uderzyć w posiedzenie plenarne Komitetu Noblowskiego, a nie w biedne dzieciaki, obojętnie kim są z pochodzenia. Wszędzie żydostwo weszło już w fazę takiego ogłupienia, że sami nie wiedzą, o co im chodzi. Bo to się tak nie da, jak oni chcą, żeby wszystkich trzymać w niewoli i ciemnocie. U nas też siedzą na bombie, niby są nie do ruszenia. To pejsate bydło w I P N, czy na stanowiskach rządowych, które przeżera na naszą zgubę nasze pieniądze. Ale wystarczy tylko trochę odwagi i uczciwej pracy i oni nikną w oczach, jak ich cała potęga. Ostatnią książkę to napisałem z bardzo młodym człowiekiem, a nawet nigdy się nie spotkaliśmy, bo taki jest Polak, jak chce, to potrafi. I proszę zobaczyć, jaki on ma poziom. Na przykład rozdział Wybitne postacie Słowiańszczyzny on napisał. Maturzysta. Więc, <coughs> przepraszam. <coughs> Więc jakie oni mają z nami szanse? A nawet obaj się z domu nie ruszyliśmy. No chyba że do biblioteki po ogólnie dostępne materiały. Was to nie przeraża, że pejsaty debil wami rządzi i was skubie? A czy on się nazywa Wałęsa, Nycz, Rydzyk, Tusk, Kaczyński albo Napieralski? Nawet o Polaku mówią, że Polak. O Pawlaku mówią, że Polak. To i pewnie Lepper też. Oj, rodacy, rodacy. Ja startowałem na posła z P S L, więc wiem, co to za kłopotki tam siedzą. To prawdziwe kłopoty dla Polski. A chyba największy z nich Polak, w cudzysłowie, to Mikołajczyk, pochowany na żydowskim cmentarzu w Waszyngtonie pod Macewą, który chciał wojny domowej, ich największy bohater. A tak a propos, w sobotę byłem na cmentarzu, gdzie odbywała się uroczystość nad grobem Gierka, dziesiąta rocznica jego pogrzebu. Mizerne wrażenie zrobił jego syn, ale także po bożku więcej oczekiwałem. Wspaniale zachowała się natomiast grupa z Sieradza, gdyż ich kapela wiejska odegrała i odśpiewała pięknego poloneza poświęconego wielkiemu Edwardowi, co pada na końcu tekstu. Ale i słowa podzięki za odbudowę wsi, danie ludziom świadczeń i podmiotowości, możliwości kształcenia dzieci i szereg innych. Szkoda, że święta ziemia nie pochłonęła największej łachudry Sosnowca, który się tu zaplątał, czyli Górskiego i jego ekipy. Oni przecież służą diabłu, niszcząc Sosnowiec od wielu lat. A prezydent za pieniądze z podatków mieszkańców zbud- <coughs> zbudował szatańską arkę i kult Jana Pawła drugiego. Zdradzili i zdradzają wszystko. Lewicowe ideały, prawo i miasto, któremu powinni służyć. Nie odezwał się on ani słowem i stał jak tępy buc. Ja też nie próbowałem nawet podejść, żeby zabrać głos, choć była taka możliwość. Bo co mógłbym powiedzieć? Podać sznur prezydentowi Sosnowca ze słowami: idź się obwieś, boś jest obwieś?
Zdrajco siebie, zdrajco mieszkańców, niszczycielu miasta i miejsc pracy, oprawca, oprawco dziesiątek tysięcy odrzuconych, rzemieślników, handlowców i pracowników. Więc kazus Norwegię my mamy nie mniejszy u siebie w Polsce. W każdym praktycznie mieście. W sumie ponad pięć tysięcy samobójstw z przyczyn społecznych rocznie. Ale zaraz cię Kaczor, Napierał czy inne żydowskie gówno z Natankiem na czele uspokoi strachami o komunię, cudami Jana Pawła drugiego czy osiągnięciami w zasranej U E. Więc ty, Polaku, się nie przejmuj, bądź idiotą. Idź wrzuć kartkę za Żydem, katem swym z ochotą. A w pielgrzymkach na sianie cnoty tej ofiarę swoją i koleżanek złóż za Maryję i swą wiarę. Dziękuję.